Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w odcinku. Oczywiście zostawcie łapeczkę, 100 łapek dobijmy. Dziś wybiła godzina 15, więc o 15 będzie się zawsze pojawiał codziennie Clash Royale. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie o tej godzinie. Zostawcie komentarza, czy jeszcze gracie w Clash Royale. Napisz, czy jeszcze grasz, czy nie. Bo ja tutaj, jak widzicie, gram i oczywiście przeczytam Wasze komentarze z poprzedniego odcinka. Także będę to czytał i słuchajcie, YouTube do powiadomienia tylko daje na 3 filmy, ja wrzucam 8, więc z 5 filmów nie dostaniecie powiadomień. Codziennie, pamiętajcie, wchodźcie sobie na kanał, codziennie o 15 jest Clash Royale. Ok, dostałem 3 karty, bardzo Wam dziękuję za to. Tutaj zdonatuję też. Czy ktoś chce się dołączyć do klanu? Nie. Już jest 33, nie, ktoś tu jest, widzę. A, więcej jest tutaj ludzi. Dobra, fajnie. Super. To wszystkich Was tutaj poprzyjmuję. Niektórych nawet nie wiem, że tutaj są. No ale już chyba wszyscy. Dobra, zażądajmy karty. No tych duszków nie no. Bierzemy naszego Hoga, ja bym chciał go dobić. Nie wiem, jaki tam jest maksymalny level z tego Hoga. Ok, zbieramy sobie skrzynki. Skrzynki, gaździnki. Jakie tu mamy? Wygraj 5 bitew. Goblin Giant. Ok, muszę tego użyć. Goblińskiego Gianta. Tutaj, jak widzicie, muszę jeszcze tych użyć i otworzyć 25 skrzynek. Ale ja tutaj jadę z tym questem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Super odcinek, uwielbiam Clash Royale. Himku, bardzo się cieszę, że odcinek Ci się podobał. Dobra, pana balona tutaj wyślemy. Balon niech sobie leci. Będą z tego sieci. Sieci. Dobra, lecimy. A to co to za jakiś na słoniu leci? Dobra. To we mnie poleciało, nie? Dobra, mamy te szkieletki. Leci tu mega minion, widzę. A to zrobimy tak. Jeszcze ich tu sparaliżuję. Oj, to patrzcie, jak mnie zjechali. Na haksach. Dobra, zróbmy tak. Serio? No nie. Ty ogniowy gagatku. Dobra, no to tak jakoś troszkę ich powstrzymałem. Też nie było to jakby zbyt kolorowe. Dobra, lecę z witchką. Czemu w tą stronę idziesz? Nie! Chce ktoś kupić Luxon bez takich rzeczy. Co to za jakaś sprzedaż?
Dobra, no tego troszkę zjechaliśmy, więc tyle dobrze. Może mi troszkę obić to. Nie ma problemu. Dobra, lecimy tak. Część z tych barbarzyńców pójdzie w jedną stronę. Dobra. I oczywiście pana balona tu wyślę jeszcze dodatkowo. Tak. Tu pójdziemy w ten sposób. Dobra, no troszkę go obiliśmy, jak widzicie. Dobra, zróbmy tak. Nie, no nie ma szans, żebyśmy to, słuchajcie, ich powstrzymali. Dobre ma karty, GG. GG, słuchajcie. Nie wygram tego. No niestety, no nie ma szans tego ograć. Brod, ja pamiętam, jak nagrywałeś Madagaskar 2, ale niestety nie oglądałem cię przez około roku. Szkoda forward. No lipa trochę, słuchajcie. No ten event mi naprawdę nie leży. To trzeba przyznać. Brod, czy mi się wydaje, czy zasięgi ci spadły? Awokado, no dobrze ci się wydaje, to widać. To bardzo. No niestety. Nic na to nie poradzę, no. Dobra, róbmy tak. Bo coś muszę tu zrzucić. Coś tam muszę zrzucić, dobra. Dobra, pana balona tu puszczę. Na razie. Dobra, zróbmy tak. Powinno się to udać, co? Tutaj jeszcze szkielety im zrzucę. Dobra. Dobra, trochę się pozbył tych kart, dobra. To tu niech leci ten. Będziemy się teraz bronić. Czyli będę się starał bronić tutaj.
Dobrze. Zostawimy tu pana Mega Miniona. Tutaj dam tych. Dobra. No i teraz ja będę się starał bronić po prostu. Nie będę nic więcej robił, tylko się bronić. Muszę bronić i tyle. Postawimy witch. Niech ona sobie idzie powoli. Szkieletki respi. Tu damy jeszcze tego. Tych goblinków. Okej, no skoro tak stawiasz sprawę, to masz tu tego. Balona. Dobra, 60 sekund, nie? Tu masz jeszcze tych. No i GG, udało się wygrać. Brod, jak ja ten sezon skończyłem? Tomos, jak to? Dlaczego nie mogę dołączyć do klubu? Marcin, nie wiem. Nie wiem, może wymagania mamy jakieś, ja już nie pamiętam nawet. No dobra, coś tam wygrałem. Coś tam wygraliśmy. Jakaś tam bitwa została wygrana. Jeszcze gramy jedną. Super film, lubię Clash Royale. Spoko, szachmistrz. Cześć, Bób. Możemy zacząć wojnę? No nie wiem. Dobra, no. Powiem szczerze, że... Dobra, lecimy tak. Aj, zaś ma tego maga. No to wiecie, to tak średnio. Dobra, troszkę mu tu obiłem tę wieżę. No ten mag jest niezbyt fajny, powiem wam szczerze. No też mi obije ładnie. Dobra, zraszujemy go. Chociaż tak. Ładnie go tu obijemy. No i znowu leci z tym, nie? Kurka wodna, jakie to jest irytujące, ten gość. Zobaczcie, bierzemy tak. Dobra. No nie jestem w stanie go powstrzymać, słuchajcie.
Dobra, teraz nic mi nie zrobi, na szczęście. Dobra, pięknie. Jest, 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 jest remis. Jest pan remis. Skoro on tak stawia sprawę, to robimy coś takiego. I szkielety od razu. Dobrze. To mi to nic nie zrobi, proszę pana. Akurat to mi nie szkodzi nic. Aj, kurka wodna, no. Irytujące ma karty. Co ja mam tu zrobić? Powiedzcie mi. A tutaj nie mam takich fajnych rzeczy, nie? Żeby go pokonać. A i postawił tu tego. Cwaniak. Oj, zniszczy mi to. Cholera, no. Ajajaj. Komentarz dla zasięgu. Kiedy Brawl Stars? Brawl Stars jest codziennie domino o 18. Szkoda, szkoda, powiem wam szczerze. Była szansa to wygrać. Bonus reward? Co to jest? Jakieś tam dziwne rzeczy. Ale chyba result to wins, you record to wins. No to niestety nic nie zrobię z tym. A czy mogę jakoś zagrać jeszcze w tym evencie? Patrzcie, mogę coś odblokować. Okej, kasiora. I tutaj skrzynia kolejna. No i ładnie. No ładnie, nie chcę strajków. Pięknie, słuchajcie. Tu już chyba nie mogę. Aha, i mogę otworzyć? Nie, no nie chcę tego. 500 gemów, no na pewno będę 500 gemów tutaj używał. Do zobaczenia, trzymajcie się.